Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w przedpołudniowym materiale. Dzisiaj, proszę Państwa, też ważna informacja, popołudniowego materiału nie będzie ze względów logistycznych. Za to będzie o 20 specjalny materiał, na który Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Drodzy Państwo, jesteśmy w przededniu ciszy wyborczej. Głos zabierają autorytety prawne, moralne, ludzie prawa, dziennikarze, politycy, zwykli ludzie i apelują nie o kwestie światopoglądowe, nie mówią o tym, że polityka liberalna, chadecja, prawica, lewica jest najważniejsza. Nie. Mówią o tym, że przyzwoitość jest najważniejsza. I taki też głos, bardzo mocny, mocne słowa Ewy Wrzosek dzisiaj rano wybrzmiały w jej wpisie na platformie społecznościowej X. Ja bym chciał Państwu te słowa zacytować, bo te słowa mają w sobie olbrzymią moc i myślę, że zachęcą też Państwa jeszcze dzisiaj do tego, by namawiać innych, by poszli na te wybory. Bo te słowa trafiają do każdego człowieka, do każdego rodzica, do każdego dziadka, do każdego też młodego człowieka, który dopiero zaczyna dorosłe życie, czy je planuje. Ewa Wrzosek napisała tak. Wszyscy potrzebujemy spokoju, normalności i poczucia bezpieczeństwa. Po to dawno temu umówiliśmy się, że nie wolno kraść, oszukiwać, zabijać, gwałcić. A jeżeli ktoś to zrobi, spotka go kara. Dzięki temu możemy normalnie żyć, pracować, wychowywać dzieci i myśleć o przyszłości. Wszyscy. Takie to proste. Te słowa Ewy Wrzosek oddają to, o co walczymy. My walczymy o praworządność, o wolność, tolerancję, o to, by prezydentem nie był jakiś gangster, kibol, sutener, człowiek, który jest uzależniony od do dzisiaj nieustalonych używek. Człowiek, który miał <clears throat> i ma za nic, na przykład życie starszego człowieka. Czytaliście Państwo może Wyborczej, kiedy okazuje się, że prawdopodobnie tego pana Jerzego Rzet, kiedy był w więzieniu, zmuszono do tego, by tę kawalerkę przepisał na Nawrockiego Batyra.
Przeczytałem ten tekst z przerażeniem, ale pamiętam tamten czas, że wówczas działała mafia mieszkaniowa w Trójmieście. Czy coś miało Nawrocki z tym wspólnego, niech to wyjaśni dogłębnie prokuratura. Właśnie tacy ludzie jak Ewa Wrzosek, która jako prokuratorka niezłomnie przez nie tylko 8 lat, ostatnie półtora roku walczyła o rozliczenie, walczyła o sprawiedliwość, o to, by winni ponieśli konsekwencje. Wiecie Państwo, jak próbowano ją zastraszyć i zaszczuć. Kolejnymi postępowaniami dyscyplinarnymi, kolejnymi wyrokami sądów kapturowych pod egidą Adama Bodnara. To jest najbardziej przerażające. To on tak bardzo musi nienawidzić Ewy Wrzosek, jej praworządności, jej twardego kręgosłupa moralnego, którego nie da się złamać ani zgiąć. Ona nie będzie przestawiać paprotek, tak jak robi to Bodnar. Nie gra na siebie, gra dla nas. Dzisiaj apeluję o to, byśmy walczyli o coś, co jest przecież naturalne. W niedzielę idziemy wybierać. Nie możemy wybrać sutenera. Odzywają się głosy adwokatów. Przemysław Rosati, naczelny z Naczelnej Rady Adwokackiej w Warszawie, apeluje o to, bez wymieniania nazwiska, bo nie trzeba, by wybierać mądrze, by wybierać praworządność, by wybierać wspólnotę, serce, by głosować za wartościami, które są uniwersalne dla nas wszystkich. Nawet ci, którzy głosują na PiS, no na litość boską, przecież oni też chcieliby żyć w bezpiecznym państwie, w którym nikt ich dzieci nie poturbuje, bo będzie szła grupa kiboli z jakiegoś meczu, tylko dlatego, że ich dziecko ma szalik nie w tym kolorze, w którym się tej szuri może to nie spodobać i nagle go napadnie. Te mocne słowa Ewy Wrzosek musimy sobie wziąć do serca. Dzisiaj, kiedy jeszcze możemy podjąć decyzję o rozmowie z sąsiadami, ze znajomymi. Czy idziesz na wybory? Jak planujesz na kogo zagłosować? Wiecie Państwo, to nie jest walka ideologiczna. Każdy z tych kandydatów reprezentuje zupełnie inną rzeczywistość.
Ja wczoraj zamieściłem taką może mocną grafikę na platformie X, kiedy grupa chuliganów rozbija samochody na tle płonącego miasta i że grozi nam Rzeczpospolita Kibolska Nawrockiego. Ale tak to widzę, tak to czuję. Widzę, jak Nawrocki będzie ułaskawiać kolejnych kiboli, bandziorów, zorganizowane grupy przestępcze z różnych gangów, szarków, frików i Bóg wie kogo tam jeszcze. Albo chuligani Wolnego Miasta, to bliżsi jego sercu, bo to przecież jego kumple klubu piłkarskiego Lechia Gdańsk. Bo to chuligani Wolnego Miasta to nawiązanie do historii miasta Gdańska, kiedy Gdańsk był wolnym miastem. Nie wiem, dlaczego nawiązują do historii Wolnego Miasta, bo to miasto było wtedy miastem kosmopolitycznym. Polacy stanowili, o ile pamiętam, chyba 8% mieszkańców. Byli mniejszością. Ale byli. Ale w Gdańsku, zanim się nie pojawili tacy podobni kibolem ideologiczni, wszyscy żyli w zgodzie. To było miasto kosmopolityczne. Przenikały się różne kultury, wyznania, języki. Mieszkali Anglicy, Szkoci, Francuzi, Niemcy, Polacy, Szwedzi, Duńczycy, wszyscy mieszkali. To było miasto bogate, miasto portowe. Miasto, w którym wzajemna tolerancja, robienie interesów, swoje stragany, swoje warsztaty rzemieślnicze mieli Żydzi. Wszyscy żyli razem. Po nich została pewna spuścizna, na przykład Goldwasser, słynna wódka likier z kawałkami złota, którą zresztą swego czasu bardzo lubiłem, tak, kieliszeczek. Ludzie, którzy tam żyli, wzajemnie się wspierali, robili wspólne interesy. Więc to trochę jest nie na miejscu, że kibole nazywają siebie chuligani Wolnego Miasta. Wtedy nie było chuliganów. Wtedy chuligani kończyli, proszę Państwa, w katowni. Taki budynek przed Złotą Bramą w Gdańsku, zanim się wjedzie do tego głównego miasta. Katownia, tam właśnie łobuzeria kończyła pod pręgierzem. Dzisiaj tylko został kawałek tego pręgierza. Idziemy, aby walczyć o normalność, by nasze wnuki, nasze dzieci, by mój 11-letni syn mogły żyć w normalnej Polsce. Ewa Wrzosek o tym mówi. Dzięki temu możemy normalnie żyć, pracować, wychowywać dzieci i myśleć o przyszłości. Wszyscy. Również ci, którzy w tej maligmie głosują na Nawrockiego, może nie do końca zdają sobie sprawę z tego, co robi.
utożsamiając Trzaskowskiego, nie wiem, z jakimś złem, ale z jakim. Nikomu żadnej krzywdy w życiu nie zrobił. Jak na pewno zauważyliście Państwo, szukano jakiegokolwiek haka na Trzaskowskiego. Nie znaleziono. Nawet najmniejszego. Nawet sprzed 30 lat. Próbowano wmawiać ludziom jakieś kłamstwa, historie, nie powiem skąd wyciągnięte. Wszystko to okazuje się kłamstwem. Szkoda tylko, że sztab Rafała Trzaskowskiego, pani Wiola Paprocka, szefowa tego sztabu, nie podejmowała działań, by te kłamstwa ukrócić. Przecież mogła skorzystać z trybu wyborczego. Dlaczego musimy tak bardzo walczyć? Bo nie dowieziono rozliczeń. Bo nie pokazano siły państwa. Bo gdyby były rozliczenia, to taki Nawrocki Batyr już dawno miałby zarzuty karne. Ale widocznie pan Bodnar, pan Siemoniak, paru jeszcze innych niezbyt mądrych polityków Koalicji Obywatelskiej stwierdziło, że zagrają, można powiedzieć, przeciwko Trzaskowskiemu, bo to się do tego sprowadza. Bo jeżeli działali cynicznie, to absolutnie muszą z polityki wylecieć, a jeżeli działali z głupoty, to tym bardziej. Wczoraj też pani Kinga Gajewska zamieściła zdjęcie z Domu Pomocy Społecznej z przerażonym staruszkiem, który trzyma worek ziemniaków. Ona się uśmiecha, że tu DP. Zobaczcie Państwo, jaki jest poziom. Chociaż ja osobiście nic do pani Kingi Gajewskiej nie ma, ale patrzę na ten poziom braku wyobraźni. Politycy to nie są półbogowie. To nie są ludzie, którzy stoją ponad nami, ponad wami. Wybraliście ich, bo byli na tych listach wyborczych systemu. Wyszło tak, że się dostali do Sejmu. Ale to my podejmujemy decyzje, nie oni. Dzisiaj przygotowujemy się do podjęcia, myślę, że jednej z najważniejszych decyzji w ostatnim trzydziestoleciu. Czy dopuścimy do sytuacji, w której po prostu bandyta zostanie prezydentem Polski? Kochani moi, może to jest takie bardzo osobiste, takie może emocjonalne, ale już was nie proszę, a błagam, abyście na te wybory poszli, abyście przekazali ten materiał dalej, z tym apelem. Ja przeżyłem naprawdę ciężko 8 lat pisowskiego reżimu. Można powiedzieć, że sięgnąłem absolutnego dna. Wiecie, że sprzątałem na budowach. Nie jest to pic, tylko są materiały z tego, bo przecież je tutaj zamieszczałem. Takie szorty, będąc na budowie, tak, kiedy nieogolony na twarzy, ale ze zgolonymi włosami pot zalewał mi oczy, urobiony po łokcie albo po kokardzie, jak kto woli, Cały czas byłem aktywny społecznie <clears throat> i pracowałem, sprzątałem, wynosiłem gruz. Wtedy myślałem o wolnej Polsce. Wtedy myślałem o tym, że kiedy to się skończy, że kiedy przyjdzie dzień, gdy ta zaraza pisowska <clears throat> nie będzie mogła dalej nas gnębić, gdy nie będę musiał się obawiać, gdy wieczorami przychodziła do nas policja, chcąc nas zastraszyć. Ale ja wierzyłem, że wygramy. Wierzę też i dzisiaj. Wierzę w to, że pójdziemy wszyscy razem. Czy ci, którzy są bardziej prawicowi, bardziej lewicowi, ale wszyscy chcemy normalnie żyć. Wszyscy chcemy żyć w państwie prawa, a nie w państwie sutenera i bandyty. Dlatego, drodzy Państwo, weźcie te słowa Ewy Wrzosek do serca, bo to jest dziewczyna, która przeszła bardzo trudną drogę i do dzisiaj nikt jej nie złamał. Do dzisiaj walczy, do dzisiaj pokazuje, jak jest niezłomna. Choć przecież PiS już nie rządzi, ale rządzą niektórzy z rządzących. Zobaczcie, jak się boją tych rozliczeń. Dlaczego? To też musimy wyjaśnić. My, opinia publiczna, państwo, my wyborcy, to wy macie siłę. Dzisiaj jest piątek, za chwilę cisza wyborcza. Jeszcze możemy pójść do miasta dzisiaj po południu. Może będziecie gdzieś w mieście, porozmawiajcie z ludźmi. Poproście ich, aby jeszcze raz zawalczyli o lepszą Polskę. O tą spokojną. Ja może nie zgadzam się z wieloma poglądami Rafała Trzaskowskiego, ale ja wiem, że to jest porządny człowiek. Te materiały przedwyborcze, które przygotowuję, one płyną z mojego serca. To nie jest tak, że jestem cynikiem i pragmatykiem politycznym, który teraz z pozycji dziennikarza będę tutaj działać na czyjąś korzyść, bo wiecie o tym, że jestem pierwszym krytykiem rządu, ale tam, gdzie poruszamy się w kategoriach przyzwoitości, praworządności, prawa do normalnego życia, tam nie ma ideologii. Jest Rafał Trzaskowski, człowiek porządny. A my mamy prawo oczekiwać, żeby przestępcy byli w więzieniach, a nie w Pałacu Prezydenckim. Przekazujcie ten materiał dalej, drodzy Państwo. Widzimy się dzisiaj o 20:00. Dajcie znać w komentarzach, co wam w sercu gra. Wiem, że gros z was przekonuje swoich sąsiadów, znajomych, napotkane osoby do tego, by poszły głosować. Nie pozwólmy z Polski zrobić domu publicznego. Widzimy się wieczorem. Serdecznie zapraszam.